Efektywna i dochodowa uprawa maliny tak naprawdę wymaga przygotowania porządnie stanowiska do uprawy. Jestem dzisiaj w firmie NEXBIO. Witam Cię, Michał.
Witaj.
Firma w Lublinie, która zajmuje się badaniem gleby, ale nie tylko, patogenów. Na co zwrócić uwagę? Czy warto w ogóle zrobić analizę gleby? Co powiesz nam na ten temat?
Właściwe zakładanie plantacji powinno rozpocząć się od analiz gleby, zarówno pod kątem fizykochemicznym, ale również pod kątem patogenów. Kluczowe patogeny, które mogą stanowić późniejsze duże problemy w uprawie, to między innymi Agrobacterium tumefaciens, Verticillium, Phytophthora czy Rhizoctonia. Te patogeny bardzo ciężko zwalczyć, jeżeli już mamy sadzonki w tak zwanym polu. Natomiast jeżeli dowiemy się o ich występowaniu przed założeniem plantacji, mamy możliwość wykonania na przykład odkażania gleby lub wybrania innego stanowiska pod naszą uprawę.
Z doświadczenia wiem, że nie warto sadzić niektórych odmian malin właśnie na takich stanowiskach, gdzie występuje fytoftora, bo po prostu plantacja bardzo szybko nam wyginie, tak? Dlatego myślę, że właściwie zrobienie takich analiz to jest oszczędność dla nas, bo nie inwestujemy w pole, prawda, gdzie są patogeny i też nie uprawiamy odmian, które są podatne na te patogeny podstawowe malin, takie jak właśnie fytoftora.
Dokładnie. Możemy po pierwsze po zapoznaniu się z wynikami badań e, dobrać od, e, taką odmianę, która będzie najmniej podatna albo odporna na, e, na dany zakres chorób.
Często właśnie producenci pytają mnie, czy warto robić te analizy, ale ja myślę nawet, że warto je polecać takim osobom dział-, działkowym, prawda, którzy też chcą mieć ładne owoce, ładny plon, ale mimo wszystko nie zwracają uwagi na to, co jest w glebie. Powiedz mi, jakie jeszcze robicie inne analizy gleby, takie właśnie dla osób, które by po prostu chciały sobie zacząć we własnym zakresie uprawy malin. Czy warto zrobić na przykład tą metodę ogrodniczą?
Tak, jak najbardziej analizy fizykochemiczne też są w naszej ofercie. W przypadku upraw jagodowych, w tym malina czy jeżyna, jak najbardziej jest wskazanie do wykonania metody, wykonania tych badań metodą ogrodniczą. Odpowiednie poznanie składników pokarmowych, które mamy dostępne w glebie, jest tak naprawdę niezbędnym elementem, szczególnie biorąc pod uwagę dzisiejsze ceny czy nawozów, czy, czy koszty biostymulacji, do efektywnej uprawy, tak, żeby, żeby to nawożenie było w pełni wykorzystane i też żeby nie dostarczać pierwiastków, które są W naszej glebie na wysokim poziomie.
Czyli mamy oszczędność e, i właściwie nie stosujemy nawozów, których roślina ma w nadmiarze. E, warto tu też do, dodać e, ustawienie odpowiedniego P H podłoża, tak? Bo wiem, e, że nie wszystkie nawozy są przyswajalne, jeśli jest bardzo niskie P H. Czyli to można też, zrozumiem, zrobić w, w tej analizie ogrodniczej.
Tak, oczywiście. To jest w pakiecie na makro, makroelementy. W przypadku maliny rekomendowane P H to jest w okolicach sześć, sześć i pół. Natomiast jeżeli na przykład są duże niedobory w glebie i planujemy dostarczyć ten pierwiastek w znacznych ilościach, lepiej jeżeli to P H będzie bliżej sześciu niż bliżej sześciu i pół, ponieważ, ponieważ z każdą kolejną dawką nawożenia, czy, czy to będzie konwencjonalne, czy jako fertygacja, będziemy sobie to P H podnosić. Jeżeli wystartu-, wystartujemy ze zbyt wysokiej wartości, to bardzo, bardzo szybko przejdziemy po, w okolice już powyżej siedmiu, tak?
Czyli, czyli podsumowując, analiza gleby to oszczędność i korzyści dla producenta, bo dostaje gotową receptę, jak przygotować pole pod daną uprawę malin, tak?
Tak, za-, tak, zarówno pod kątem, e, nawożenia, jak i w zakresie chorób roślin.
Wszystkie rzeczy związane z pobieraniem próbek, przygotowaniem czy to analizy, do analizy gleby, czy liści są na stronie NEXBIO. Będzie również o tym na blogu doktor Berry. Serdecznie zapraszamy i też będziemy odpowiadać na ewentualne pytania. Ja dziękuję, ja dziękuję Ci bardzo za, za rozmowę. Miło mi było witać i myślę, że owocnego, owocnego sezonu możemy wszystkim życzyć zdrowych roślin. Dziękujemy.
Dziękujemy.